Lubisz ryzyko i szybkie działanie? Kręcą cię duże pomysły i duże biznesy? Jeżeli to prawda, to bardzo możliwe, że jesteś czerwony. Co to oznacza? Zapraszam Cię na trzeci już odcinek z cyklu o stylach komunikacji MaxiDisc. Dzisiaj poznamy styl dominujący. Zapraszam serdecznie. To podcast o tym, jak pracować z językiem obcym. Jak zbudować swój przekaz, żeby klient cię rozumiał? O komunikacji bez barier, o rozwiązaniach, które nie tylko ułatwią ci pracę, ale sprawią, że język będzie narzędziem, z którego korzystasz na własnych zasadach. Jak chcesz, kiedy chcesz, lekko i bez żadnego stresu. Gotów, żeby lepiej rozumieć swoich klientów i mówić ich językiem? Zapraszam cię na biznesowe potyczki językowe. Agnieszka papaj Wing Person, Twoja dodatkowa para skrzydeł. Dzień dobry, dzień dobry. Witam Cię w kolejnym odcinku z serii Biznesowe Potyczki Językowe. Dzisiaj kolejny, trzeci już styl z metodologii Maxidisk, o której opowiadam Ci już od jakiegoś czasu i który, która weszła do mojej oferty od sierpnia. Zarówno raporty, jak i konsultacje. Ale o tej kryptoreklamie wspomnę troszeczkę na końcu. Natomiast dzisiaj chciałabym Cię zaprosić w bardzo dynamiczną podróż i myślę, że będzie bardzo gorąco. Wszystko zaczęło się, kiedy pracowałam jeszcze na rejestracji medycznej. Bo tam po raz pierwszy miałam styczność z osobami o stylu czerwonym, tak jakby twarzą w twarz, także nie mogłam nigdzie uciec, tylko musiałam się z tym tematem zmierzyć. I przyznam, że w mojej poprzedniej pracy bardzo często spotykałam takie klientki nieustępliwe, konkretne, nieznoszące, gdy cokolwiek szło nie po ich myśli, nie tak jak sobie zaplanowały, założyły i chciały wyegzekwować. Najczęściej wyglądało to tak, że wpadały do gabinetu jak burza i od razu przechodziły do sedna. Dość dyrektywnie, dość dynamicznie i bez śladu emocji. Skąd wiedziałam, że mam do czynienia z osobą czerwoną? Ponieważ spotkanie z taką klientką przypomina troszeczkę zderzenie, czołówkę wręcz z pendolino. A kto chciałby pójść na czołówkę z rozpędzoną lokomotywą? No na pewno nie ja. Jak sobie poradzić z osobą, która reprezentuje styl dominujący? Jak działać, kiedy sam masz taki styl? Przekonajmy się. Robimy po mojemu, albo nie robimy wcale. W tym jednym zdaniu zawiera się cała kwintesencja osoby czerwonej. Jaka jest osoba, którą cechuje styl dominujący? No, jak sama nazwa wskazuje, w niej się zawiera praktycznie wszystko. Najważniejsze cechy, którymi się charakteryzuje to nastawienie na cel. Jeżeli nie ma celu, jeżeli nie ma celu, do którego można dążyć, który można szybko osiągnąć, no to działanie w ogóle nie ma sensu. Osoby czerwone są niezależne. Nienawidzą być przez kogokolwiek kontrolowane. Muszą mieć swobodę działania, muszą mieć pewną autonomię, muszą działać tak, jak chcą. Jeżeli ktoś im tego nie zapewni, to same to sobie wydrą w jakiś sposób. A z drugiej strony mają też ogromne parcie na kontrolowanie innych. Muszą wszystko o wszystkim wiedzieć. Muszą, i tu nie mówię o jakimś zagłębianiu się w szczegóły, ale po prostu muszą wiedzieć, co kto robi i dlaczego. I nie potrafią odpuścić, bo mają wrażenie, że wszystko. Tylko zrobią najlepiej same. To są osoby pewne siebie, eleganckie, takie mocno, mocno rzucające się w oczy dzięki tej pewności siebie i dzięki tej. Właśnie dzięki tej pewności siebie łatwo i szybko podejmują decyzje. Potrafią na bazie minimalnej liczby danych, czy też na bardzo małej ilości informacji podjąć kluczowe decyzje. Nie mają z tym żadnych problemów, nie będą przedłużać, nie będą rozwlekać, po prostu przejdą do działania. Co motywuje osoby czerwone? Przede wszystkim nowe wyzwania. Wyzwania, które można zrealizować, osiągnąć, cele, które można sobie postawić i dążyć do nich szybko i często po trupach do celu, jeżeli to jest taki skrajny czerwony. Oprócz tego osoby czerwone uwielbiają rywalizację. Kiedy mogą kogoś w czymś pokonać, pokazać, że są lepsze i osiągnąć sukces, to po prostu jest ich mm, wodą na ich młyn. To, ich, to je motywuje do. Działania, czyli rozmach, elegancja, ryzyko, działanie to będzie właśnie osoba czerwona. W jaki sposób działa? Przede wszystkim jest nastawiona na wyniki i na realizację tego celu. Jeżeli coś się odciąga od spełniania się właśnie w tych um, zadaniach, no to po prostu taka osoba będzie gasnąć, będzie się frustrować i te frustracje odczuje na pewno całe otoczenie. Osoba czerwona, kiedy stoi przed tobą, to oczekuje konkretów. Konkretnych informacji bez emocji, bez zbędnych szczegółów, tylko to co jest istotne, aby przybliżyć się do realizacji określonego celu. No i potem jak już ma te informacje, to szybko przechodzi do działania. Zawsze panuje nad sytuacją, zawsze wszystko kontroluje, bardzo dużo wymaga. Jeżeli masz czerwonego szefa, to on będzie bardzo wymagający i będziecie kontrolować. No chyba że świadomie odpuści kontrolę, bo wie, że nie wszyscy lubią, żeby ich cisnąć. Jeśli to jest świadomy szef, świadomy czerwony, to tak będzie się zachowywać, ale jeżeli nie ma tej świadomości, no to po prostu będzie zajeżdżać wszystkich dla wyników i to jest taki skrajny czerwony. Oczywiście nie chcę tu demonizować tego stylu, bo to są fantastyczne cechy, żeby osiągać swoje marzenia, żeby dążyć, nie wiem, do budowania firmy takiej z rozmachem i tak dalej, ale taka osoba ma problem z tą kontrolą i z wymaganiem, zarówno wobec siebie, jak i wobec innych. Czy potrafisz sobie wyobrazić osobę o takim stylu? Masz może kogoś czerwonego w swoim otoczeniu? Może sam jesteś taką mega wymagającą, mega dążącą do celu osobą? To wcale nie jest nic złego, wręcz przeciwnie. Jeżeli miałabym zaprezentować kogoś, to w ostatnim odcinku przy stylu inspirującym wspominałam o lucyferze Morningstarze. Otóż lucyfer ma w sobie bardzo dużo żółtego, jest bardzo taki optymistyczny, rozrywkowy, musi być fajnie, musi być zabawa, lubi błyszczeć, ale ma też w sobie mnóstwo czerwieni, ponieważ kiedy trzeba. Szybko podejmuje decyzje, jest bardzo dominujący, jest taki dyrektywny i też sposób w jaki się ubiera sugeruje, że lubi ten luksus, lubi to takie epatowanie osiągnięciami, jakby nie mówić. Finanse to również są. Bycie zamożnym czy też bycie takim eleganckim to też jest pewien wyraz statusu społecznego, na który osoby czerwone bardzo zwracają uwagę. Taką osobą będzie też Harvey Spector z serialu Garnitury Suits, więc jeżeli oglądasz, jesteś fanem, fanką, no to możesz się spodziewać, że znajdziesz w zachowaniu tego bohatera bardzo dużo czerwieni. Dla mnie takim uosobieniem czerwoności, te, uosobieniem tej dyrektywności, tej dominacji, jest Meryl Streep jako Miranda w Diabeł Ubiera się u Prady. Tutaj, jakby nie ma już żadnej wątpliwości, to jest osoba, która budzi postrach wśród swoich podwładnych, osoba pewna siebie, która nie lubi owijania w bawełny, nie reaguje na żadne emocjonalne mm, wybuchy u swoich pracowników, u najbliższych. Ona po prostu prze do celu, po trupach. Dosłownie. Okej. Okay. Wiemy już trochę o stylu dominującym, no to teraz zastanówmy się, jak z nim komunikować, żeby to przeżyć. Bo komunikacja z osobą dominującą, zwłaszcza jeżeli jesteś stylem na przykład zielonym, łagodnym, czy jakimkolwiek niedyrektywnym, może być bardzo trudna, może być onieśmielająca, bo nikt nie chce być przejechany tym pendoliną, co tu dużo ukrywać. Dlatego jeżeli już rozmawiasz z taką osobą, jeżeli musisz się z nią zmierzyć, bądź chcesz się z nią zmierzyć, to pamiętaj, że ceni ona konkret, ceni osoby pewne siebie i nie lubi owijania w bawełnę, przechodź od razu do sedna, czyli... Bądź pewny siebie, mów krótko, skupij się na tych kluczowych informacjach, które popchną sprawę do przodu, a nie będziesz się rozwlekać i opowiadać o jakichś rzeczach, które tak naprawdę nic nie wnoszą, ale ty uważasz, że one są istotne. To ci ta osoba od razu przerwie i wytknie, przejdźmy do konkretów, ale o co chodzi, ale jak możemy to naprawić, ale dlaczego mi o tym mówisz? Podkreślaj, co można zyskać. To jest bardzo ważne, dlatego że jednym z kluczowych tych elementów, istotą jakby działania osób czerwonych jest właśnie nastawienie na realizację celu, na te osiągnięcia. No i nigdy, przenigdy nie krytykuj pomysłów osoby czerwonej. Jeżeli się z nimi nie zgadzasz, to się nie zgadzaj w mniej dyrektywny sposób, a nie bezpośrednio. Nie krytykuj i unikaj rozwlekłej komunikacji. Z drugiej strony, jeżeli sam jesteś taką osobą, osobą czerwoną, osobą dominującą, no to pamiętaj, że nie wszyscy sobie z tobą poradzą, nie wszyscy zniosą tę dyrektywną komunikację i czasami może się okazać, że pracownik się albo zamknie w sobie, albo przestanie przychodzić do pracy, zwolni się, bo będzie po prostu czuł się zastraszony. Dlatego zwróć większą uwagę na emocje, na potrzeby odbiorcy. Czasami pracownicy potrzebują, żeby ich pochwalić. Osoby czerwone potrafią docenić innych. Ale czasami zapominają, że te emocjonalne aspekty są potrzebne w zespole. Nie naciskaj, nie bądź zbyt taki dokręcający tę śrubkę, bo druga strona może potrzebować czasem więcej czasu na decyzję, może musieć się uporać ze sobą, ze swoimi emocjami, daj jej na to przestrzeń. No i jeżeli chcesz, żeby zespół oddychał i realizował te cele, z rozmachem, ale też ze spokojną głową. No to zrezygnuj z nadmiernej kontroli. Daj innym trochę oddechu. To nie znaczy, że masz ich w ogóle nie kontrolować, ale po prostu nie kręć się jak to śmigło nad nimi przy każdej byle pierdole. Okej. Okay. Czy czujesz, że czerwony to twój styl? To fantastycznie. Myślę, że dzięki temu odcinkowi będzie ci łatwiej zrozumieć samego siebie, ale z drugiej strony, jeżeli masz takie osoby w swoim otoczeniu, a wiem, że to bywa bardzo trudne, to będzie ci łatwiej z nimi rozmawiać, wiedzieć czego unikać, a w jaki sposób mówić, żeby doceniły to, co chcesz im przekazać i żeby to do nich dotarło. A jeżeli twój styl działania nadal pozostaje dla ciebie zagadką, to. Ja chętnie pomogę Ci ją rozwikłać, zachęcam Cię do skorzystania z mojej oferty MaxiDisk, no i do tego, aby zacząć działać w zgodzie ze sobą. Pamiętaj, że nie ma złych stylów. Ten test nie jest w żaden sposób wartościujący, Twój wynik nie jest w żaden sposób wartościujący. Każdy styl może osiągać cele, tylko robi to w inny sposób. Chcesz wiedzieć, jak Ty to możesz robić? Zapraszam Cię serdecznie do kontaktu. A tymczasem zbliżamy się powoli do końca miniserii o stylach, za tydzień czekacie ostatni, czyli styl zielony. Już teraz zapraszam Cię serdecznie. Do usłyszenia. pa! pa. Słuchałeś podcastu Wing Person biznesowe potyczki językowe. Jeżeli zaciekawił Cię ten temat, koniecznie zajrzyj na moją stronę www.wingperson.pl. Znajdziesz tam więcej inspiracji i wskazówek o tym, jak tworzyć podcasty, kreować opowieści i oczywiście, jak swobodnie i z lekkością komunikować się w języku obcym. Zapraszam serdecznie i do usłyszenia. Agnieszka Papaj-Żołyńska.